Dzień dobry Państwu, witam Telewizję Narodową, witam Wienia. Tak chciałbym, ponieważ za chwilkę zaczyna się cisza wyborcza, podzielić z Państwem troszeczkę moimi refleksjami, takimi odczuciami, nadziejami również. Zaraz będą wybory w niedzielę. Bardzo ważne, bo dotyczące między innymi Rady, Sejmiku, ale również Urzędu Prezydenta Warszawy. No i chodzi właśnie o ten urząd mi teraz tutaj głównie, dlatego, bo no my tutaj warszawiacy, tacy szczególnie, którzy tutaj mieszkamy, odkąd mieszkamy, czyli od zawsze, to no, nam to bardzo nie pasuje, bo pani Hanna to nie jest dobry prezydent dla naszego miasta. Przede wszystkim oszukuje, oszukiwała w zeszłym roku przy tym referendum, okropnie oszukiwała i dlatego tylko się utrzymała w ogóle na stołku. No ale przede wszystkim można jej zarzucić dużo bardzo. Tutaj dobrze się składa, stoimy koło pomnika Romana Dmowskiego, ale również koło Łazienek. Proszę się przyjrzeć sprawie renowacji Łazienek, to kosztuje nas 50 milionów. Także jak Państwo zobaczycie, to za takie 50 milionów to ja bym wystawił takich pałaców na wodzie ze 4, a resztę bym ładnie wyremontował. W każdym bądź razie wracam do pani Hani. Niestety wszystko wskazuje na to, że wygra pani Hania, przynajmniej w pierwszej turze. No, z uwagi na to, że prawdopodobnie doszło do jakiejś umowy przed następnymi wyborami SLD wystawiło kandydata, że tak powiem, lewego, <laughs> lewego, że tak, żeby nie zaszkodził. Pan Kalisz się usunął, prawdopodobnie wygrałby w cuglach z panią Hanią, oczywiście to każdy wie. No ale usunął się, no chodzi o przyszłą koalicję po następnych wyborach PO-SLD. Pan Guział, nawiasem mówiąc, którego cenię za innowacyjne podejście do rzeczy, no, raczej nie, nieważne, proszę Państwa, o co nam chodzi? Chodzi o to, żebyście jutro w niedzielę głosowali na kogo chcecie. Żebyście wszyscy poszli na wybory i głosujcie na kogo chcecie, żeby była druga tura. Żeby była druga tura. A już dzisiaj ogłaszamy akcję. Proszę Państwa, druga tura to będzie, nieważne kto wejdzie do tej drugiej tury, czy wejdzie nawet ten pan Wierzbicki, ten czarny koń, czy ten inny jeszcze, to kto by nie wszedł, kto by nie wszedł, to każdy tylko nie Hanka. Każdy, tylko nie Hanka.